Dobra, możemy się nawalać już Kala Fighter, by the way.
No ale jak ona ma takie koks umiejętność.
Dobra, to wiesz, nie puszujmy. Zostawmy miniony, nie bijmy teraz. Wiesz, tylko last hituje. Nie dotykaj w ogóle, ok?
No ja wiem.
Ale w ogóle, w ogóle.
W ogóle, w ogóle.
Nie dotykaj.
Dobra. Aha, fajnie, że wchodzę w strzały przeciwników.
Tylko wiesz, spróbuj trafić E.
Spróbuj unikać przeciwników, dobra.
Tutaj, wiesz, E.
Tylko wiesz, bo muszę być za minionami, żeby ta gra dobry supporter, nie? Wiesz o co? No tak, na pewno mam taki zasięg na E. Co ja robię? Czyli ty, ja mam chyba większy zasięg, nie ty, nie?
Tak, ty.
No dobra, to... Dawaj, bo go unieruchomiłem.
Nie widziałem, że go nie ten, że tylko zastanowiłem.
Ty, i teraz mam jeszcze ze 170 HP mam 300, ej, bo wiesz.
Dobra.
Oj, ej, ty, czemu on ma wszystko dosłownie? Ty, co ja mam robić?
Bij go.
Oj, git.
Napisz nice gang, proszę cię, napisz na all nice gang.
Jak to się pisze? Nice dunk? Jak, donk? Dunk?
Napiszę, tak się pisze.
Aha, dobra, to nie, no dobra.
Jest.
Aha, że gang, dobra. <laughs> Oj.
<laughs> Powiedz, co napiszę.
Czej, aha, dobra. To na razie nic, na razie.
Wiesz, jak ktoś napisze, to powiedz.
Tak, no dobra.
<clears throat> Ale go ograliśmy. Znaczy wiesz, to.
Ty! Bo ja mam teraz tego, Ready Blue Buffa.
A, no, wiem, nie musisz się wracać.
<laughs> Dobra, to... Nie muszę? A co mi to daje tak ogólnie oprócz tego?
No,
Większy damage, więcej regeneracji many? O co chodzi?
Red buff daje ci, że ten, że twoje, że jak uderzysz miniona z autoataku, to się podpala, a biały ten blue daje ci manę, większą regenerację.
Oj, no. No to jeszcze HP mi się jakoś odnowi. Ty, bo tam...
Chodź.
Aha, trzeba wardy stawić.
Chodź, chodź, chodź.
Ej, walnij E. Oj.
Oj, nie trafiłem. Bo wiesz co, ja się wtedy slow, ten, nie ruszam w miejscu. Widzisz? Taki czerwony jest.
No wiem, widzę.
Ciekawe, gdzie jest ta. On chyba gra solo. Przecież to jest broken.
Oj.
A czy ty nie ma... Czy ty właśnie nie zestunowałeś go i tak ten przyciągnąłeś?
No tak, bo jak ty stunujesz, to ja mogę... Aha, nie, w sensie, jak ty stunujesz, to ja go jeszcze drugi raz mogę przyciągnąć i to jest giga...
Tak.
Właśnie widzę, ja nie wiedziałem, że tak to działa.
No tak, bo jak ja walnę E i jest zestunowany, to mogę go przyciągnąć, ale nawet jak ktoś go zestunuje, to go przyciągam.
To jest broken.
Więc jak ty stunujesz, ja go przyciągam, drugi raz go przyciągam pod damage, żeby miał...
Jest broken.
No.
Jest broken.
No jest.
No właśnie nie wiem, o co chodzi. Myślałem, że tak synchronicznie na początku to zrobiliśmy, że <laughs> idealnie.
Aha, że oboje E, nie, nie, nie.
Tak.
Ej, serio, połowa HP mi się tak odradza po fragu. Dobrze jest. Ty, w ogóle mówili mi, że że granie jedną postacią będzie nudne, a teraz na razie... Oj, oj, oj. Umiem grać dwoma, załóżmy, że to Lux też umiem i... Jest superowo. Jak będzie dobrze, jak gra siądzie w sensie.
Soraka awczy.
U nas?
To jest słabe.
Czekaj, o czym ty mówisz?
Nie, u nich. Oni mają awka w teamie.
No nie. Dobra, gość już nie ma życia.
No nie ma.
Ty, w ogóle tym moim W mogę tak manipulować, że tak dam W, żeby gość podszedł bliżej i wtedy dam E. O, patrz. Aha, no dobra, nie wyszło, bo poszedł w drugą stronę, ale go uderzyło. Aha, ty, Red Buff i Blue Buff znikają?
No, po dłuższej chwili, po jakiejś minucie.
O, to... Dobra. Myślałem, że... Ty, to są takie trochę średnie.
Nie, są właśnie fajne, bo... A, czerwony jeszcze ci daje zwiększoną regenerację życia.
<clears throat> To nieźle na banie to przyjąłeś.
No ale ja mam takie coś jak tarcza z W.
Ty. Ty, bo idzie tu. Aha, to nasz. Dobra, to nasz. W ogóle co sądzisz o dzisiejszym meczu Polska-Islandia?
Nie widziałem, czy już, czy ten będzie dopiero.
Już jest 2-2 remis. Towarzyski mecz przed Euro. Jak oceniasz taki występ? Ostatnia bramka 88 minuta, w sensie dla nas druga, więc ledwo co zremisowaliśmy.
Rozumiem.
Ogólnie to średnio chyba. Ty, aha, bo on... Oj, oj, ty, bo problem... Dobra!
Uciekam. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Oj, oj, uciekam. Dobra. No i misja ukończona... Misja? Nie, zadanie ukończone w 7:57. 2161 monet.
No i pokrzam. Kurwa mać.
Ty, bo butów nie mam, czekaj. Czemu nie daję proponowanych butów?
Ja właśnie kupuję.
Są. Dobra.
JD. Wiesz co? Za chwilę robię? Przez to, że umarłem, się tak lekko wkurwiłem.
No co? A, no to dawaj, podjeżdżamy. No to...
A i wiesz, że go dejwuję, patrz.
Ty walniesz E albo ja.
Patrz.
Jezu.
Dobra, 15 sekund.
Dobra, dwie, jedna sekunda, dobra, tylko i dobra okazja.
Nie, bo ten, bo to.
Co?
Ok.
Aha, no dobra.
Dobra, ja tam wchodzę.
Ty, bo tu... Aha. Sorki. <laughs> Ale nie mam w sumie po co wracać, mam wszystko na full. Ty, widziałeś tego heala?
Jak nowy. No, dobry. I'm dead. Ale nie dedłem, bo mnie uratowałeś.
Słuchaj, nie będzie tolerować ingerencji. Tak ci powiem, w ciekawostce.
Nie będzie.
Jakbyś pytał.
Pokczą. No dobra, pytałem. Nie, umrę. Patrz, co robię z tymi minionami. Pik. Pik.
Ty, moja...
Pik.
Jak początku early game'u nie zepsuję, jeszcze mam blue buffa, co jest? Dawaj.
No bo znowu ten zabijesz tego chuja.
Aha. <laughs> Znowu?
Dobra, ja nie wiem.
No dobra.
Znowu drugi raz.
<laughs> Kurde, 2-0-3.
3, 1, 2.
Dawaj, podjeżdżamy. Nice.
No fajny jest set.
Myślisz, że to poddadzą? Nie, w sumie 8-6.
Oddadzą przeciwnicy.
Kurde, szkoda.
A nie, bo Yasuo nafidowanego.
No to żeby nie poddali, żeby do końca.
Jezus Maria, jeszcze który nie idzie pod healing, który będzie się milion nafilował.
<laughs> Znowu Yasuo?
No znowu. O nie, uciekaj. <gasps> Tu jest ten Yasuo.
Uciekam. O, kto tam?
Co tu się dzieje?
A,
Nie wiem, gramy w ligę.
tak. Ty, dobra, dawaj, Karol, podjeżdżamy.
Co ty robisz?
Gracie w Ligusie?
No.
Dobra, trochę mnie poniosło, ale 2000 monet miałem, to tak, wiesz. Taktyka to była.
Karol znowu wrócił do tej gry. Aha, to dlatego się Karol pyta, a bo chciałeś moje konto, co?
<laughs>
No. Chciałem
<laughs>
Dobrze.
ci coś tam wbić, 30 level.
Ej, Dexis, co sądzisz?
Karol, <laughs> prędzej ty byś tam wbił bana, pajacu, niż 30 level.
Nie, pajacu.
Ej.
Ale...
Powiedz, jak się zachowywałam przez ostatnie dwie gry, Filip.
Dobrze, znaczy, no tak, dobrze. Ej, Dexis, a co sądzisz o statach 3-1-5?
Wymiatasz.
Ej, a co sądzisz o statach 45, 48 kili i 5 deadów?
Jezu, a kto to jest takim nubem?
<laughs> Ja.
<laughs> No,
I pentakilla przy tym <laughs> i kwadrę.
co?
Beznadziejne statystyki, prawda?
Kawałek kartki A4, czekajcie tu.
<laughs> Beznadziejne staty, prawda? Kartki A4. Kurczę, widziałeś, co zrobiłem?
No.
Widziałeś ten podejście tym czymś? Dobra, dajwujemy go. We dive him, okej?
No dobra. O!
Chodź, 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 tutaj, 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 tutaj.
Kwiatki urosły.
Chodź tutaj, tutaj. Dobra. Ma jednak tego pajaca. We dive him, we dive, we dive. I go dive him.
A może najpierw wieżę?
Patrz.
No dobra, dawaj. Aha.
O, i patrz, heal. No i co łatwo.
Dobra, ja lecę.
No dobra, ale...
Tylko sprawdziłem, co robicie.
No dobra.
No, nudzimy się.
Ale poszedł już.
Tak naprawdę. Wiem, wiem, wiem.
Superowo jest, co ty? Wreszcie nie... Jestem w ogóle levelem do przodu od ciebie.
X9 masz.
Od całego teamu. No nie, oprócz tego Warwicka jest okej.
Nie wiem jak.
Ale Warwick tam się zepsuł ogólnie. Zrobili go tak.
Już Warwick ma 11 level.
Ty, bo my tu na bocie bijemy wieżę.
Może nie grajmy tak? Nie bijmy wieży. To jest granie dla frajer i spocuchów. Chodź, idziemy tu. Mam Ignite'a na tego Yasuo, jakby się healował po 1000, jakby coś. Chodź tutaj, chodź, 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 mam pomysł. Zostaw mi to, dzięki.
Koniec serii.
Zostaw.
Zostawiam.
Dzięki. Nie wiem, jakbyś to zabrał, to bym się tak wkurwił.
O ty, ej, problemy! W sensie nie do końca? W sensie typo jest taki jeden i można by go zabić.
Dobra, chodź. O. No to na niego.
No to dawaj na niego.
No, już Jone go zabije.
Nie, tu jakaś gruba akcja się dzieje, dawaj. Wbijamy. Dobrze. Dobrze, 3-1-7.
I no.
Co tam się dzieje? A, Yasuo.
Cześć.
Dobra, patrz Karol, jak cię poświęcimy.
Richard.
Nie, pomścimy.
Dobra, mutuję go, bo jest śmieciem. Nie wiem, chłop na mnie wlatuje, spleszuje. Gówno robi. Nic nie ma. Ignite Flash. A. Jezu, jak się podpa... Czemu? Dobra, gramy nexta.
Plus jeden, czemu?
Ostatni.
<laughs> Dobra. Można.
No, bo tak świetnie idzie, no 3 winy pod rząd.
No. Bez kitu jest dobrze.
Dobra. Teraz gra solo. Solo bota grasz.
Ta?
Ok? No.
No dobra.
Ja chcę zagrać ze setem na dżungli.